Felieton Tomasza Olbratowskiego w RMF FM.
No i uwaga.
Patrzymy, no i to bije od niego. Po prostu bije od niego mądrość, dobro
Mhm.
I troska.
i troska.
I so sweet.
Tomek Olbratowski.
Panie Tomaszu, napisał do mnie ziomuś Skowrona z Rzeszowa.
O!
No, mam na imię Artur, mam lat 12. Jestem pana wielkim fanem, słuchałem wszystkich pana felietonów sprzed maksymalnie 3 lat. I teraz uwaga, notujemy, jak powszechnie wiadomo, jest pan najmądrzejszym człowiekiem w Polsce. Jejku, w wieku 12 lat osiągnąć taką przenikliwość, taką właściwą ocenę człowieka, no geniusz, przecież to sama prawda w samym sednie swym z ust Artura płynie i trafia w serce sedna. No nie masz argumentów przeciw, co zrobisz? No nie masz, no. No, szkoda, że nie mogłem wystartować do Europarlamentu, bo jestem bezpartyjny. Oj, traci ta Unia, traci. No dobra, dalej Artur. A jednocześnie i jedynym wiarygodnym źródłem informacji w naszym kraju. No cóż, <laughs> wrodzona skromność nie pozwala mi zaprzeczyć. Nie pozwala. O co chodzi Arturowi? Chciałbym się więc pana doradzić, pisze, w sprawie niezwykle ważnej dla narodu kwestii. Czy w czasie przygotowania śniadania z płatków z mlekiem powinno dodawać się najpierw płatki czy mleko? Byłoby mi bardzo miło, jeżeli poruszyłby pan tę kwestię w jednym z swoich felietonów, ponieważ od lat jest to moim marzeniem. Dobrze, poruszam. Okej, poruszyłem. Nie, dobra, chwila. Słuchaj, Arturze, to nie ma znaczenia, te płatki, tam mleko, co wcześniej. Podejdźmy do sprawy matematycznie. W dodawaniu, a płatki mleko się dodaje przecież, kolejność nie ma znaczenia. Naukowo mówiąc, jeśli chodzi o dodawanie, to, czy dodajnia jest przed dodajnikiem, czy odwrotnie, nie jest istotne. Wynik jest taki sam. Poza tym, Artuś, kochany, jakie to ma znaczenie wobec tego, co wcześniej o mnie napisałeś? I o tym dyskutujmy w domach, a nie tam płatki, sratki.